Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze War Thunder. Właśnie zaczął się kolejny sezon z bitewną przepustką i tutaj w tym nowym sezonie będzie do zdobycia Tiger w wersji szwedzkiej. Już wam go pokazuję. Tutaj jak go widzicie mam tak. Jest to taka dosyć uboga wersja, bo ani karabinu maszynowego nie ma na górze. No i tak naprawdę jest to pozbawiony właśnie tego karabinu maszynowego Tiger P. Jeżeli byłoby coś tu takiego jak porównanie, ale chyba nie ma. No dobra. No i zobaczcie, on właśnie ma tutaj 150, 100, 80, 80. No i zobaczmy sobie na niemieckiego Tigera P, który jest tutaj jego moim zdaniem odpowiednikiem, tyle że bez karabinu maszynowego jest. Chwileczkę, już wam pokazuję. Ogólnie coś ostatnio takie jakieś zamuły mają te serwery. <clears throat> No i patrzcie. To jest prawie ten sam czołg, tylko tutaj w przypadku niemieckiej wersji ma on karabin maszynowy tutaj, więc możemy zwalczać ewentualnie dodatkowo tym karabinem jakieś tutaj słabsze jednostki, typu powiedzmy jakaś opelotka, która ma gdzieś tych załogantów na zewnątrz, ewentualnie jakieś tam, jeżeli są na tym poziomie jeszcze niszczyciele czołgów z odkrytą załogą. Tylko jeszcze tutaj muszę zobaczyć, bo tam chyba nie było tutaj nawet tego karabinu. Ciekawe, czekajcie. Bo nie, jakoś tak niespecjalnie się przyjrzałem, więc zobaczmy. Nie, jest ten karabin, jest. W sumie jakby tego karabinu nie było, to w ogóle miałby tutaj taki spory pancerz, a tak no to zawsze tu zostaje to miejsce, gdzie można przebić go jakimś pociskiem. Czy tam niby pisze, że grubość efektywna, znaczy grubość sama tego tutaj jest 100 mm, więc okej. Coś tutaj jest jeszcze ciekawego? No nie, tak poza tym, no to mówię, to jest Tiger P, tylko że bez tego karabinu na górze maszynowego, więc jest to no dosyć, wydaje mi się, słabszy czołg niż ta wersja niemiecka. Czas przeładowania, no nie, no to jest wszystko to samo. Więc to jest taki premium czołg, ale ze słabszą, nie, no z brakiem tego, no troszkę słabsza wersja tego niemieckiego. Zobaczmy sobie, co tam drugie jest, oj. Zobaczmy sobie to drugie, co tam jest, czyli w tym przypadku jest to samo, no aha, dobra, jeszcze jest łódź, tak, łódź USA. I tu mnie ciekawi to, bo zobaczcie, ta łódź ma tutaj 152 na tym, na przodzie. To jest dosyć ciekawe, że ma taką, nie wiem, co to jest, moździerz, działko, co to ma być, 152 mm, gun launcher M81. Co on używa za amunicję? Rejs próbny? Nie, no ja bym chciał dowiedzieć czegoś więcej o nim. Nie, nie, nie. Nie w ten sposób. Modyfikację ja bym chciał zobaczyć. Co to takiego on tutaj ma? Pociski, dosyć ciężkie, 100...
Przebicie dosyć słabe, ale ma 4,3 kg. No nie wiem, możliwe, że w przypadku walki, no bo to jakby nie patrzeć, jest zaliczane jako kuter, z innymi kutrami, no to dosyć sporo mógłby narobić szkód. Jakby dostać takim pociskiem. No nie ma on innej amunicji poza tą, więc niestety nie ma możliwości jakiejś przeciwpancernej. Ale no wydaje się na papierze strasznie mocny, tak? Dodatkowo to jest hydroplan chyba, z tego co zauważyłem, no bo zobaczcie, już wam go pokazuję. Widzicie, on tutaj ma coś takiego, jakby jak hydroplany mają. Z ciekawości, wiecie co, zróbmy rejs próbny nim. Tak for fun. Prawdopodobnie będzie to dobry kuter, żeby ponabijać sobie jakieś misje czy coś. Bo ja na przykład większość czasu robiłem to wszystko robiłem właśnie hydroplanem japońskim. Mam nadzieję, że źle nie gadam, że to jest faktycznie hydroplan. To działko tak śmiesznie strzela? Nie, no niemożliwe. Ej, <laughs> co się stało? Oni tu z automatu walą. No dobra, czyli... Dziwna sprawa. Czyli ta wieżyczka jest do wymiany możliwa? No nie wiem, dziwnie. No bo tutaj, tam ją z wieżyczką go pokazuje, tak? A tutaj jak wejdziemy w tryb właśnie tego przypłynięcia, czyli... Czekajcie, rejs próbny ja dałem jaki? Modyfikacja wzorcowa, aha. No nie mogłem, nie możemy tego zmienić, żeby sprawdzić, ale bardzo mnie interesuje właśnie te działko, jak tutaj 152 mm, jakby to zadziałało. Nie, czekajcie. Moździerz. Wieżyczka. Czekajcie, bo troszkę zgłupiałem teraz. Nie rozumiem. Wieżyczka, zobaczcie, teraz pisze 152 mm, a jak żeśmy przed chwilą sprawdzali, to całkiem co innego pisało, nie rozumiem. Rejs próbny, dobra, zobaczmy, standardowy kamuflaż. I on mi wtedy przerzuca na działko kalibru 40. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd, o co tu chodzi? Czy to jest rodzaj ulepszenia, modyfikacja? Zobaczmy. Nowy kadłub, pompy, serwis, Bofors.
Ej, no dlaczego, a dlaczego wymieniać te działo na Boforsa? Nie wiem, czyli nie sprawdzimy tego, jak to dobrze bije, ponieważ to jest wymieniane. No niestety. Tak też jest to jest śmieszna sprawa, bo na przykład przy Japonii jest coś podobnego. Jeżeli chodzi o ich ten kuter, już wam go pokażę. On gdzieś tutaj był. Tak, te PG-02, on w ogóle się strzeli niżej, to jeszcze lepiej. On normalnie ma coś takiego, że ma tutaj ulepszenie do działka. I tutaj jest umożliwia przenoszenie działka JM61 kalibru 20 mm o mniejszej szybkostrzelności. I to ulepszenie jest gorsze niż to, co mamy w tym momencie na pokładzie. W teorii ulepszenie powinno ulepszać, tak? No ale patrzcie, pokażę wam. Ulepszyłem go, tak. Rejs próbny ja bym chciał. Nie, aktualna. Bo nie wiem, czy on mi tam zmieni, czy nie. I zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Jest ta zmniejszona szybkostrzelność, tak? I zobaczcie. Pyk, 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 pyk. No tak w sumie strzela, ale szczerze powiedziawszy to bez szału, prawda? No a teraz zobaczcie, ja zmienię teraz na te działko, co jest podstawowo, czyli bez ulepszenia tak zwanego. Modyfikację, wyłączam to ulepszenie, daję rejs próbny. I tak o, chwila, żeby to było aktualne. Dobra, jest aktualny. Odpalamy i zaraz zobaczycie, co się dzieje, kiedy mam, to jest nieulepszona wersja. W teorii nieulepszona, patrzcie. Fakt, że wywalił 150 pocisków, no ale nie oszukujmy się, szansa, że dożyjecie do momentu, jak wam się amunicja skończy, no to jest raczej bardzo mała. A powiem wam, że strasznie kosi ta łódka, więc nie rozumiem, z czego wynika właśnie to, że tamta ma zmniejszoną szybkostrzelność. Nie wiem, czy się przegrzewa, czy co, ale no nic, tak to wygląda. Dobra, wróćmy do hangaru. Zobaczmy sobie jeszcze, bo tam został samolot do obejrzenia. Zobaczmy sobie ten samolot, bo tam chyba jest dla kogoś. Oj, nie, karty historii nie. Battle Pass, tak. Więc łódkę żeśmy sprawdzili tą i prawdopodobnie trzeba ją będzie osobiście sprawdzić, bo inaczej się nie da. Ale to jest, jaka to jest? 3-0. O, przepraszam, pomyliłem się. Japońska jest wyżej. Dobra, patrzymy, patrzymy, patrzymy. Tu jest samolot dla fanów latania, tak. Mamy tutaj wersję Mustanga chińską. Dobrze mówię? P-51 Mustang bodajże to jest. I on jest na 3.7. Czy on się jakoś różni od tego, to wam nie powiem, bo nie latam akurat samolotami, jeżeli nie muszę, czyli do misji. Więc nie wiem, jak to wygląda. Dobra, zobaczmy sobie wyzwania, jakie nas tutaj czekają w trakcie tej przepustki bitewnej. I to jest taka pierwsza misja, to jest dokonać asysty lub zniszczenia w liczbie 250 maszyn gracza. Mi się wydaje, że to jest w miarę proste. Mamy na to no 4 tygodnie w sumie, można powiedzieć. Mamy 4 tygodnie na wykonanie tego zadania. 250 maszyn to mi się wydaje, że jest dosyć proste. Jakby się ktoś uparł, to prawdopodobnie w dużo krótszym czasie by to zrobił, niż jest dostępny. Następnie mamy tutaj oddział Jarla, z tego co widzę. Zniszcz po 7 maszyn przeciwnika, kierując każdym z typów pojazdów naziemnych. Czołg, niszczyciel, samobieżny zestaw przeciwlotniczy. No jak te dwa pierwsze są bardzo proste, tak, to samobieżny zestaw przeciwlotniczy, no tutaj to już trzeba by było dostosować sobie pojazd do tego, co będziemy robić. Teraz z ciekawości zobaczę, czy Szwecja ma, oni mają taki fajny pojazd. Nie, to niestety jest pojazd ery drugiej, więc niestety, ale nie zaliczy nam tutaj do tego zadania się to, ponieważ jest tu wymagany pojazd gracza era trzecia i powyżej, no niestety. Następnie mamy Holmgang. Oglądałem Wikingów, coś tam kojarzę tą nazwę, ale nie powiem wam, o co chodzi. Rozegrać 75 misji, niszcząc co najmniej jedną maszynę przeciwnika. No to jest takie czasochłonne dosyć, tak? Bo to musimy rozegrać 75 misji, co może być dosyć, no tak jak mówię, czasochłonne, tak? Dobra. Następnie mamy twardy jak skała zdobyć nagrodę 30 razy. No tutaj wjeżdżają już czołgi ciężkie, tak? Dostawanie ostrzału na łeb i te sprawy, więc najłatwiej jest właśnie przy ostrzale artyleryjskim to uzyskać, bo wtedy eksplodujące wokół nas pociski, byleby nas na łeb nie trafiły, dosyć szybko nabijają to osiągnięcie. Następnie mamy młot Tora i tutaj mamy zniszczyć przeciwnika bombami. No i wam powiem, że to może być ciężkie dosyć, bo 130 kg ok, no to można tam gdzieś trafić dosyć szybko takie bomby. Ja mówię tu o zręcznościowym oczywiście, tak bardziej się odnoszę. 130 do 1000 kg. Też bez problemu, bo tam Lancastery i tak dalej się dostaje na naloty, to takie gracza. No i nie mniej niż 1000 kilo. No to tutaj chyba już wjeżdżają bomby typu na P2 i tak dalej. W Związku Radzieckim bodajże. No zaraz zobaczymy. To nie wiem, szczerze wam powiem, który. Uzbrojenie dodatkowe. Bez ładunku, nie, nie. Te największe bomby. Nie, ten nie ma tej bomby. Jest to taka bomba typu, co wygląda jak beczka. Nie, to też nie to. A, może to ten jest. Nie. To może ten?
No nie wiem. 2, A, P, może to jest P8. Dobra, Faba tego Faba ma tutaj PE8, czyli wymagałoby to zrzucenia przynajmniej tej bomby, bo te, no ewentualnie te, bo tutaj widzę masa 1080 kg, więc jeszcze się zaliczą. Więc może przy jakichś takich dobrych wiatrach można by było go przy nalocie dostać na grach zręcznościowych. No dobra. Zobaczmy następne. Jakie tam zadanie mamy oprócz tego młot Tora, to było ok. Tutaj następnie coś zgodne. Otrzymać 10 tysięcy punktów misji w każdym z trybów gry. Bardzo proste. Wchodzimy, gramy parę gier i mamy te 10 tysięcy. Następnie mamy <clears throat> zniszcz 3 maszyny gracza, nie tracąc własnego czołgu ciężkiego 10 razy. Czyli musimy zniszczyć po 3 graczy przy użyciu czołgu ciężkiego. Jest to takie, może troszkę być trudniejsze dla osób, co nie robią zbyt dużo killi, ale tak poza tym, no to mi się wydaje, że to jest w miarę proste zadanie. Tutaj mamy potężny Einar chyba, tak? Użyj maszyny w tej grze, w tej misji. Aha, czyli tu musimy skorzystać z tych maszyn, które dostajemy z przepustki, jednej z tych trzech. Przy czym to dobrze by było nawet można... Nie, chyba tego nie zdążyłem, bo to jest do 19 czerwca, tak? A to jest do 3 lipca. No, to jakby się uparł, to można było te dwa zrobić naraz, tak? Bo można było zacząć pływać tym kutrem, czy jak to się tam nazywa, i przy okazji robić ten wynik morski. No, ale to już takie trochę na pograniczu, bo to się 12 kończy, a to się 19, znaczy to się kończy, to się zaczyna 12, a to się kończy 19, więc to jest takie trochę, wiecie. No ale jak na razie nie widzę jakichś takich trudniejszych misji, oprócz tej z bombami. Tutaj mamy wojna Wanów i Asirów, tak? Czy jak to tam nazwał? No, co tu trzeba zrobić? Jednostki powietrzne zniszcz cele naziemne i nawodne. Czy to można robić w bitwach zręcznościowych? Można, więc nie jest to, mi się wydaje, ciężkie. Jednostki naziemne i pływające, pokonani gracze. No, a czym musimy to robić? Pojazd przeciwnika, pojazd gracza, era, czyli powyżej, jednostki naziemne, okręt, pojazd przeciwnika, samoloty. To jakoś tak dziwnie jest to przetłumaczone, szczerze wam powiem. Jednostki naziemne i pływające. Troszkę dziwnie, bo to powinno być no odwrót mi się wydaje to tłumaczenie. No ale dobra. Następnie mamy obrona fiordów. Bitwa przeciwko innym graczom. Zadaj 300 tysięcy obrażeń statkom używając kutra przybrzeżnego chyba, tak? Okrętu przybrzeżnego, tak? Dobra, i tutaj co tutaj mamy jeszcze? Co tutaj jest? Zagraj 35 misji na szwedzkich pojazdach. Dla mnie to jest mega proste, ponieważ ja bardzo często gram tą piłą szwedzką, tym Shermanem i tam T-34, bo to jest bardzo fajny taki line-up, gdzie ja raczej się właśnie skupiam na rozgrywkach bardziej, powiedzmy, zręcznościowych i drugowojennych pojazdach. Dobra, wygraj 30 misji, będąc w top 3 swojej drużyny. No to też takie może być trudniejsze dla osób, które powiedzmy troszkę gorzej grają, tak? Bo nabicie tego miejsca 1-3 może być problematyczne, ale aczkolwiek tutaj to mamy za samo wbicie poziomu. Jak wbijemy poziom przepustki 21, no to wtedy już możemy to robić. I tutaj mamy <clears throat> Herold Ragnaroku. Zdobyć bohater przez trwoży lub stalowy heros, ewentualnie postrach mórz. 7 razy. To jest, no to już może być naprawdę trudnie, bo na pewno jest to wiele łatwiejsze na, mi się wydaje, na zręcznościowych, znaczy wróć, na realistycznych, ponieważ tam musimy zniszczyć 6 pojazdów wroga, tak? Bo to jest razy 2 wtedy ten wynik liczony. No i ostatnie co mamy, uważaj, nadchodzę. I to jest zniszcz 30 pojazdów graczy przy użyciu pojazdów naziemnych jadących z prędkością co najmniej 30 na godzinę. Czyli jadąc ponad 30 na godzinę musimy zniszczyć pojazd gracza. No to może faktycznie być problematyczne, bo raz, że trzeba mieć w miarę szybki pojazd, tak? Żeby się rozpędzić, no i strzelić tak, żeby zniszczyć przeciwnika. No, tak więc to tyle, jeżeli chodzi o przepustkę bitewną, ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ można zdobyć tutaj kolejny pojazd. Tym razem jest to, nie wiem co to jest w sumie. Co to jest? Chyba jakaś artyleria oryginalnie to była. Chińska do tego. Okej. No i możemy właśnie ją zdobyć poprzez nabicie odznak dla czołgisty. Żeby je nabić, te odznaki, akurat tutaj zmniejszono trochę wymagania, bo tutaj mamy nabić 35 tysięcy punktów w ciągu 2 dni. I tak mamy to do zrobienia, to zadanie razy 7. Więc można sobie policzyć, że jest to, jeżeli ktoś chce ten pojazd dla siebie, jest to do zrobienia. Nie trzeba jakoś może mega długo siedzieć przy grze, ale jest to do zrobienia. Ale jeżeli już chcielibyśmy sprzedać ten pojazd, no to wam powiem, że to już trzeba na maksa posiedzieć przy grze. 600 tysięcy punktów trzeba zdobyć w ciągu tego czasu trwania, żeby móc ulepszyć ten tutaj kupon na ten pojazd na kupon zbywalny, więc no jest to sporo roboty. Dodatkowo jest to pojazd, nie jest to pojazd premium, tylko jest to zwykły pojazd, więc fajnie byłoby zdobyć ten kupon, ale nie sądzę, że mi się to uda, ponieważ jednak 600 tysięcy nabicia punktów, no to jest sporo jak dla mnie. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o tą najnowszą aktualizację. Ja pewnie będę tutaj coś rozgrywki jakieś prowadził, próbował coś sobie nabić, może coś z tego nagram i wam pokażę, jak mi idzie nabijanie tego nowego Battle Passa. Tak więc prawdopodobnie zobaczymy się w jakichś filmikach też z War Thundera. Tak więc to tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmikach. Siemaneczko.